Cześć, witam Was. Dzisiaj jest wtorek. Zobaczymy, jakie promocje nowe w Kauflandzie. Czy zapełnimy sobie ten koszyk? Znaczy zapełnimy koszyk, tylko zobaczymy za ile. Lecimy, sprawdzamy promocje w Kauflandzie we wtorek. Na początek dalej pączki są w promocji, więc one są przepyszne te pączki, po 69 centów w czekoladzie. Wziąłem takich 5. 69 razy 5. Kurde, ciężko policzyć teraz. 3,50. 3,50 za 5 pączków. Może to nie jest tanio, bo w Polsce była jeszcze lepsza promocja na pączki. Ostatnio zresztą pokazywałem Wam już tłusty czwartek, ile kupiłem tych pączków, ale nie zjadłem wszystkich. O, zobaczcie, mamy tutaj winogrona za euro 79 pół kilo. Całkiem tanio. Z chęcią bym spróbował jednego. Nie wiem, czy Wy tak robicie nieraz, że idziecie i próbujecie jakieś winogronko, żeby zobaczyć, czy brać, czy nie. Ale widziałem, że ludzie, niektórzy tak robią. Te są całkiem spoko, widać, że dojrzałe. Nie widzę gdzieś, żeby były pognite. Także euro 79 za pół kilo, myślę, że się opłaca. O, taka wielka sałata. Euro 19 to nawet bez promocji jest spoko. Często sałatę biorę, jak widzicie, bo robię sobie sałatki teraz, więc nie tylko niezdrowo jem, jak widać. Nie wszystko pokazuję oczywiście. Ale czasem fajnie, jak hejtujecie, więc jak pokażę te zdrowe rzeczy, zabraknie hejtu i co ja zrobię? Powiem Wam, że jeśli nie idziecie do piekarni, to z marketu najlepszy chleb jest ten, zdecydowanie. On teraz też jest w promocji za euro 39. Bardzo, bardzo podobny jest do polskiego. Nie wiem, na ile Wy zawsze kroicie, ja tutaj biorę to środkowe. No już mam tutaj pokrojony, ale dość cienko. Chyba będę musiał następnym razem trochę grubiej to zrobić, bo jedna kanapka to tak jakby nie jedna, tylko nie wiem co. Trochę cieniutko, no marnie to wygląda. Może być mniej kromek, ale wiecie, jedna, ale syta. Dobra, lecimy dalej. Powiem Wam, że przymierzam się do serii 20 euro w każdym sklepie, w każdym markecie, żeby sprawdzić, który market jest faktycznie najtańszy. Jeśli chcecie taką serię, dajcie znać. Mamy Haribo za 69 centów. Zawsze lubię sobie do busa taką paczuszkę wrzucić. Nie codziennie oczywiście, ale jak w promocji jest, to czemuż by nie. Taka kola na przykład 39, czyli 80 centów za takie dwa. Są dobre, jeśli jesteście w Kauflandzie, warto sobie wziąć. Są różne smaki, ale akurat chyba wszystkie inne wykupili, ale malinowy mi pasuje. Mówicie, że nie biorę mięsa nigdy, dlatego tak tanio wychodzi. Zobaczcie, tutaj za 2 euro mamy mięso mielone. I sobie paczuszkę weźmiemy, tylko taką z tyłu. Jest jeszcze do 8 nawet, za euro 99. Opłaca się? Myślę, że opłaca się. Tylko dziwi mnie to, wiecie dlaczego? Że tutaj jest 500 gram do 7 czy tam 8 za 2 euro, a za 400 gram wydaje mi się, że to jest to samo. I do 5 płacimy 2,32. Nie wiem, o co chodzi. Chyba jakaś gorsza kategoria, być może.
tego mięsa. Może tak być. Dzisiaj zaszalejemy i zrobimy sobie sznycla. Dwie sztuki za 2,19. Sznycel 300 gram, spokojnie idzie się najeść, 2,19. Myślę, że spoko cena. Żeby nie było, że nie kupuję mięsa. Mówicie często, ale nie wziąłeś ziemniaków do tego mięsa, czy tam do tego, do tamtego. No ale nie mogę za każdym razem kupować tyle ziemniaków, tyle chleba, tyle wszystkiego. Bo najpierw musi mi się jedno skończyć. Uwierzcie mi, że mam te produkty w domu, więc bez sensu kupować na zapas. Idziemy dalej. A kupię sobie jeszcze makaron na pomidorową. Zamierzam pomidorową zrobić. Więc świderki będą najlepsze za 59 centów. No i tutaj mamy czekolady Milki w promocji za euro 11. Grzech byłoby nie wziąć jakieś. Jakie smaki macie ulubione? W sumie za aplikacją mamy po 99 centów, więc jeszcze taniej. Ja to chyba taka standardowa. Więc ta bąbelkowa jest też dobra. I na przykład
Ik heb laatst bij de Albert Heijn gekocht voor 80 cent.
łaciata.
Zo, en dan heb je liever opgenomen nemen.
Zwykłej nie widziałem, no to biorę te. Zresztą przy czekoladach dużo ludzi się zebrało. Idziemy dalej. No i oczywiście najlepsza przekąska ma mniej kalorii niż takie chipsy. To są takie chrupki, takie nie wiem jak to nazwać. Są teraz po euro 49 o smaku pizzy, najlepsze jak dla mnie. Także paczuszka wleci. Dobra, u mnie koszyczek pełniutki, nie chce mi się już tego nosić. Chyba wszystko mam, co potrzebowałem, nawet trochę więcej. Idziemy do kasy, zobaczymy, ile mi podliczą za taki koszyczek. No powiem wam, że w takim koszyku się trochę znalazło. Zobaczcie, mięso, makarony, tutaj jakieś przekąski, sałata, chlebek, milka, pączki, serki. No i oczywiście dorzucam torbę. No i za taką całą torbę zakupów, zobaczcie, spora torba. Widzieliście wszystko, co jest. Zapłaciłem 18 euro i 2 centy. Tutaj macie listę produktów. W tym mieliśmy dwa razy jakieś tam mięsko. Sporo pączków, które kosztowały 3,45. No i wyszło jak wyszło. Myślę, że spoko. Lecimy do domu, rozpakować wszystko, zjeść coś. No i tyle. Jeśli podobają Wam się filmiki z zakupów, pamiętajcie o polubieniach, obserwacji. No i zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć!